Ja zostałam, Iza została, ale czyimś kosztem, prawda? To nie jest tak, że haha, cieszę się, że zostałyśmy. Oczywiście, że się cieszę. To był mój czwarty chyba ring, oprócz tamtej ostatniej niedzieli. Czyli pakowałam się piąty tydzień pod rząd, także fajnie się czuję. Naprawdę się fajnie czuję, poważnie. Jezus, co się stało? Co? Oj, przestań, ja już mam wszystkiego dosyć. Jedno narzeka, drugie płacze. O co wam chodzi? Iza, o co ci chodzi?
O nic, Jolka.
No, o co ci chodzi? O.
No, bez kitu o nic mi nie chodzi. Naprawdę, o nic, sama nie wiem co. Żal mi go.
Wiesz, mnie też. Wiem, to jest takie głupie niezaakceptowanie przez grupę, wiesz, to jest... Ja też nie mówię, że byłam święta, bo też obgadywałam i tak dalej, ale...
Nie, to nie o to chodzi. Ogólnie się wkurwię to pakowanie, potem zostawianie. Jeszcze ci pokażą mamę. Chuj, no już mam tego dosyć. I za tydzień znowuż to samo.
Nie.
On biedny, ani rodziców pewnie nie miał. Tak się wczuwam w jego sytuację. Smutno mu było.
Oj, Iza, przestań, bo teraz mi jest, wiesz, żal. Proszę cię, przestań.
Tak mi się zebrało chyba. <laughs> Wszystko razem. Czacza też mnie wkurzył, bo nawet nie podszedł w dzień ani razu się zapytać, jak się czuję. Nie rozumiem tego faceta w ogóle.